Krzysztof Bosak został ojcem. Znamy imię i płeć dziecka. Krzysztof Bosak, lider jednej z polskich partii politycznych, właśnie powitał na świecie kolejne dziecko. Polityk podzielił się radosną nowiną w rozmowie radiowej, mówiąc o wielkiej satysfakcji i radości, jakie towarzyszą narodzinom najmłodszego członka rodziny. Kim jest Krzysztof Bosak? Krzysztof Bosak to jeden z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie kontrowersyjnych polityków w Polsce, znany przede wszystkim z działalności na scenie konserwatywnej i narodowej. Urodził się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Zielonej Górze i od wczesnych lat zaangażował się w działalność polityczną. Obecnie Bosak pełni funkcję wicemarszałka Sejmu, jednego z najważniejszych stanowisk w polskim parlamencie, i jest posłem X kadencji. Jego kariera w polityce zaczęła się na początku lat dwa tysiące. Kiedy działał w środowiskach narodowych i prawicowych, był między innymi prezesem Młodzieży Wszechpolskiej w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego oraz posłem V kadencji Sejmu z list Ligi Polskich Rodzin. W kolejnych latach Bosak związał się z Ruchu Narodowym, którego jest jednym z liderów, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku działa w ramach Konfederacji Wolność i Niepodległość, ugrupowania łączącego różne środowiska konserwatywne i wolnościowe. To właśnie z ramienia Konfederacji wrócił do parlamentu, a w dwa tysiące dwudziestym roku był jej kandydatem w wyborach prezydenckich, zdobywając znaczący, choć nie triumfujący wynik. Bosak jest znany przede wszystkim z wyraźnych poglądów narodowo-konserwatywnych, eurosceptycznych i społecznie konserwatywnych. W publicznych wypowiedziach często podkreśla potrzebę suwerenności Polski, krytykuje instytucje wielostronne i ideologiczne wpływy liberalizmu oraz promuje tradycyjne wartości kulturowe. Jego aktywność polityczna obejmuje też przestrzeń mediów i debat publicznych, gdzie często staje się obiektem zarówno poparcia ze strony środowisk konserwatywnych, jak i krytyki środowisk liberalnych i centrowych. Bosak pozostaje postacią budzącą silne emocje, dla jednych jest symbolem obrony tradycyjnych wartości, dla innych przykładem kontrowersyjnej i radykalnej polityki.
Podsumowując, Krzysztof Bosak to polski polityk o narodowo-konserwatywnym profilu, poseł i wicemarszałek Sejmu, współzałożyciel i jeden z liderów Konfederacji, a także były kandydat na urząd prezydenta R P. Krzysztof Bosak, życie rodzinne. Krzysztof Bosak, mimo że kojarzony w pierwszej kolejności z polityką i dużymi debatami na scenie publicznej, prowadzi również bogate życie rodzinne, które od kilku lat systematycznie zyskuje na znaczeniu i staje się częścią obrazu jego codzienności. Polityk jest żonaty z Kariną Bosak, z domu Walinowicz, z którą w lutym dwa tysiące dwudziestego roku zawarł związek małżeński. Karina jest prawniczką i aktywną posłanką, angażującą się w prace parlamentarne z ramienia tej samej formacji politycznej co Bosak, co sprawia, że ich relacja łączy zarówno sferę osobistą, jak i zawodową. Rodzina Bosaków jest dziś znacznie większa niż kilka lat temu, para jest rodzicami czworga dzieci. Ich najstarszy syn, Artur Maksymilian, przyszedł na świat w dwa tysiące dwudziestym roku, a następnie urodzili się Daniel Ksawery, dwa tysiące dwudziesty drugi, oraz Emilia Maria, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Najnowszym członkiem rodziny jest Stefan, który przyszedł na świat na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bosak publicznie wyrażał radość z przyjścia na świat kolejnego potomka i przyznał, że obecność przy porodach jest dla niego ważnym elementem relacji rodzinnych. Mimo że życie polityczne wiąże się z dużą liczbą obowiązków i presją publiczną, Bosak i jego żona starają się pielęgnować wartości rodzinne i znaleźć równowagę między pracą a życiem prywatnym. W mediach społecznościowych pojawiają się wspólne fotografie pary z dziećmi, które przedstawiają ich w zwyczajnych, rodzinnych rolach, często w kontekście wydarzeń społecznych czy uroczystości związanych z promowaniem tradycyjnych wartości. To pokazuje, że choć Bosak pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej sceny politycznej, jego codzienność w dużej mierze koncentruje się również wokół roli męża i ojca, a życie rodzinne stanowi dla niego równie ważny fundament jak działalność publiczna.
Krzysztof Bosak został ojcem. Krzysztof Bosak był gościem programu w Radiu Z, gdzie odbyła się rozmowa, w trakcie której lider Konfederacji podzielił się radosnymi wiadomościami z życia prywatnego. Już na wstępie dziennikarz Bogdan Romanowski pogratulował mu, zauważając, że polityk właśnie powitał na świecie swoje czwarte dziecko, syna Stefana. Jak to jest zostać ojcem po raz czwarty? Zapytał Romanowski, wywołując u Bosaka szczery uśmiech. Wielka satysfakcja, wielka radość, odpowiedział polityk, podkreślając, jak bardzo moment narodzin dziecka wypełnia jego codzienność wyjątkowymi emocjami i poczuciem spełnienia. W kolejnej części rozmowy dziennikarz zapytał o samopoczucie żony, Kariny Bosak, która towarzyszyła mu przy porodzie i z którą od lat dzieli zarówno życie rodzinne, jak i zawodowe. Bardzo dobrze, wczoraj odebrałem żonę i synka ze szpitala, powiedział Bosak, wskazując, że po przyjściu na świat najmłodszego potomka cała rodzina jest już w komplecie i czuje się świetnie. Lider Konfederacji dodał również, że mimo zainteresowania mediów i licznych obowiązków politycznych, dziś chce w pełni poświęcić się rodzinie. Nie zabrakło także osobistego akcentu, który pokazał, jak blisko Bosak angażuje się w życie rodzinne. Polityk ujawnił, że miał możliwość uczestniczenia w porodzie, co dla wielu ojców jest momentem niezwykle emocjonującym i niezapomnianym. To doświadczenie, jak sam przyznał, jest jednym z tych, które pozostają w pamięci na zawsze i mocno cementują więzi rodzinne. Narodziny Stefana to nie tylko osobiste święto w rodzinie Bosaków, ale również ważny moment w życiu publicznym polityka, który od lat stara się łączyć intensywną działalność polityczną z rolą męża i ojca. Jak widać, mimo napiętego harmonogramu, Bosak stawia na równowagę między pracą a życiem rodzinnym, celebrując każdy moment spędzony z najbliższymi.